Witajcie! Poznaliście już rośliny nagonasienne, więc najwyższy czas powiedzieć parę słów o roślinach okrytonasiennych. Jest ich na świecie zdecydowanie więcej, dlatego też zostały podzielone na grupy. Pierwsza grupa roślin okrytonasiennych to tak zwane rośliny zielne. To nie znaczy, że mówię tutaj o ziołach, które wykorzystywane są w kuchni, ale też wiele z tych ziół jest właśnie roślinami zielnymi. Rośliny zielne albo inaczej byliny to rośliny niewielkich rozmiarów, które posiadają zieloną łodygę i żyją krótko, rok, dwa. Wiosną kiełkują z nasion, latem zakwitają, a jesienią wytwarzają kolejne nasiona, z których rozwiną się kolejne rośliny. Druga grupa roślin okrytonasiennych to krzewinki. Są one już nieco większe niż rośliny zielne, ich łodyga zaczyna robić się zdrewniała i żyją już nieco dłużej. Rośliny, które potrafią przeżyć już nawet kilkadziesiąt lat i mają kilka zdrewniałych pni, to tak zwane krzewy. Osiągają już one dużo większe rozmiary i tak jak powiedziałam, mają kilka zdrewniałych pni. Ostatnia grupa to oczywiście najbardziej okazałe drzewa. Mają one jeden pień, gruby, zdrewniały, pokryty korą. Potrafią żyć nawet kilkaset lat, no i osiągają już spore rozmiary. Aby utrwalić sobie ten podział, przypomnimy sobie przy okazji budowę piętrową lasu i tutaj zwrócimy uwagę na właśnie te grupy roślin okrytonasiennych. Jeżeli zaczniemy naszą wędrówkę od samego dna lasu, to pamiętacie, że tym piętrem roślinnym najbliżej ziemi była ściółka. W ściółce spotykać mogliśmy jakieś uschnięte, opadłe gałązki, jakieś igły suche, opadłe liście, nasiona. To właśnie wszystko znajdowało się w ściółce leśnej. Kolejne piętro to tak zwane runo. W runie leśnym możemy wyróżnić mech, ale też różne rośliny zielne. Również te, które zaczęły już kwitnąć. Kolejne piętro roślinne to podszyt. W podszycie będziemy wyróżniali właśnie te krzewy, na przykład krzewy malin, Czy krzewinki, jakimi są borówki. Ostatnie piętro roślinne to korony drzew. Pamiętacie, że drzewa iglaste były nagonasienne, natomiast drzewa liściaste są okrytonasienne. To tyle na dziś. Żegnamy Was z wycieczki po lesie, ja i Bambi.